Drodzy, witajcie w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Słowo Boże, Biblia, gdy czytamy ją uważnie, możemy tam dostrzec też różne obrazy, które potem też możemy przenieść na życie duchowe człowieka. I taki jeden z obrazów, który na początek chciałbym namalować, a też do którego potem będę odnosił się w tym sensie duchowym. To obraz, kiedy człowiek jest pogrążony w śnie, kiedy śpi i wtedy taki człowiek jest nieświadomy tego, co dzieje się wokół niego. Pewne rzeczy może przegapić. Natomiast właśnie ja dzisiaj w tym przesłaniu chciałbym się skupić na spaniu, w sensie właśnie takim duchowym. I to gdzieś będzie rozważaniem tego przesłania. Na początek Ewangelia Mateusza, 13 rozdział, od 24 wersetu czytamy takie słowa. Inne podobieństwo podał im mówiąc: podobne jest Królestwo Niebios do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. A kiedy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel i nasiał kąkolu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże podrosło i wydało owoc, wtedy się pokazał i kąkol. Przyszli więc słudzy gospodarza i powiedzieli mu: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swojej roli? Skąd więc ona ma kąkol? A on im rzekł: to nieprzyjaciel uczynił. A słudzy mówią do niego: czy chcesz więc, abyśmy poszli i wybrali go? A on odpowiada: nie, abyście czasem wybierając kąkol, nie powyrywali wraz z nim pszenicy. Pozwólcie obydwom razem rosnąć aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie najpierw kąkol i powiążcie go w snopki na spalenie, a pszenicę zwieźcie do mojej stodoły. I wyjaśnienie tego podobieństwa od 36 wersetu. Wtedy rozpuścił lud i poszedł do domu i przystąpili do niego uczniowie jego, mówiąc: wyłóż nam podobieństwo o kąkolu na roli. A on odpowiadając rzekł: ten, który sieje dobre nasienie, to Syn Człowieczy. Rola zaś to świat, a dobre nasienie to synowie królestwa. Kąkol zaś to synowie złego. A nieprzyjaciel, który go posłał, to diabeł, a żniwo to koniec świata, żeńcy zaś to aniołowie.
Jak tedy zbiera się kąkol i pali w ogniu, tak będzie przy końcu świata. Syn Człowieczy pośle swoich aniołów i zbiorą z królestwa Jego wszystkie zgorszenia i tych, którzy popełniają nieprawość. I wrzucą ich do pieca ognistego. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Wtedy sprawiedliwi zajaśnieją jak słońce w królestwie Ojca swego. Kto ma uszy, niechaj słucha. Że mamy podobieństwo o kąkolu i pszenicy. Pan Jezus daje pewien obraz. My dzisiaj też na początku tego nabożeństwa też bardzo ciekawy obraz narysował nam Marcin. I to, o czym mówi też to podobieństwo pszenicy i kąkolu, to mówi o tym, że Bóg na świecie, na tej roli, którą jest świat, sieje swoich ludzi. I możemy to przenieść na grunt Kościoła. Bóg powołuje swoich. Dzieci Boże do bycia częścią zgromadzenia. I to jest obraz tej pszenicy, która została zasiana. Natomiast czytamy też o tym, że przychodzi diabeł, który także sieje swoich dzieci diabła. Jest to obraz kąkolu. Natomiast tym słowem, na które chciałbym zwrócić uwagę, że czytaliśmy o tym, że kiedy ludzie spali, diabeł właśnie wtedy przyszedł i nasiał kąkolu, kiedy ludzie spali. I oczywiście człowiek potrzebuje snu, tak jest jego ciało stworzone, że potrzebuje odpoczywać. To też jest na przykład pytanie, czy w wieczności też tak będzie, bo chyba z wielu tekstów by wynikało, że niekoniecznie, że tam już nie będzie potrzeby, aby spać, bo ta rzeczywistość, w której będziemy żyli, będzie inna. Natomiast gdy chodzi o duchowe spanie, towarzyszą temu pewne konsekwencje. I przenosząc to znowu na obraz dzisiejszego Kościoła, widzimy smutny stan duchowy wielu kościołów. Można zastanawiać się, jak to jest możliwe, że jest jak jest, ale jeżeli diabłu uda nasiać się kąkolu, postawić swoich ludzi w kościołach, jeżeli ludzie diabła zostają w kościołach pastorami czy pastorałkami, jeżeli ludzie diabła w kościele sprawują pewne urzędy, jeżeli więcej członków tworzących dany zbór jest tym konkolem, jest tym, co nasiał diabeł, to konsekwencje są takie, że Kościół choruje. Kościół choruje duchowo.
I często taki Kościół sam tego nie dostrzega, nie widzi, może nie chce widzieć. Dzieje się tak dlatego, że śpi. A kiedy śpi, jest zadowolony z tego, jak mu jest, z tego, co robi. Oczywiście tłumaczy to też często na różne sposoby, argumentując, że gdzieś tam też trzeba na przykład dostosowywać się do czasów, do potrzeb, jakie są. Natomiast co charakteryzuje taki Kościół, to to, że Jezus Chrystus jest za drzwiami. I wracając do tego podobieństwa, które wypowiedział Jezus, to też jest ciekawe to, że różnica między pszenicą a konkolem no nie jest wcale taka wielka, jest może czasem trudna do dostrzeżenia. No patrząc na przykład na czas nabożeństw, porównując różne kościoły, no, z zewnątrz wygląda to podobnie, tak? Jest przecież zwiastowane Słowo Boże, jest czas kazania, jest czas śpiewu, modlitwy, wieczerzy pańskiej. Natomiast stan duchowy tych kościołów jest często różny. Ale też ciekawe jest to, że gospodarz mówi, że mają rosnąć do żniwa. Wtedy nadejdzie sąd i ci, co czynili zgorszenia, ci, co popełniali nieprawości, zostaną wrzuceni do jeziora ognistego. Natomiast sprawiedliwi zajaśnieją w królestwie. Czas żniwa, czas końca. Wiele o tych czasach mówi Biblia. Wiele o tym też mówi Jezus. Wiele o tym piszą apostołowie. W pierwszym liście Pawła do Tesaloniczan, w 5 rozdziale, od pierwszego wersetu czytamy takie słowa: a o czasach i porach, bracia, nie ma potrzeby do was pisać. Sami bowiem dokładnie wiecie, iż dzień pański przyjdzie jak złodziej w nocy. Gdy mówić będą pokój i bezpieczeństwo, wtedy przyjdzie na nich nagła zagłada, jak bóle na kobietę brzemienną i nie umkną. Wy zaś, bracia, nie jesteście w ciemności, aby was dzień ten jak złodziej zaskoczył. Wy wszyscy bowiem synami światłości jesteście i synami dnia. Nie należymy do nocy ani do ciemności. Przeto nie śpimy jak inni, lecz czuwajmy i bądźmy trzeźwi. Albowiem ci, którzy śpią, w nocy śpią, a ci, którzy się upijają, w nocy się upijają.
Dzień Pański przyjdzie jak złodziej. Jednak przyjdzie jak złodziej dla tych, którzy śpią. Dlatego też mamy wezwanie, aby nie spać, jak robią to inni. Dla synów światłości ten dzień nie będzie zaskoczeniem, bo oni nie śpią duchowo, a jeżeli nie śpią, to co robią? To czuwają. 8. werset. My zaś należymy do dnia, bądźmy trzeźwi, przywdziawszy pancerz wiary i miłości oraz przyłbicę nadziei zbawienia. Więc ludzie światłości nie śpią duchowo, czuwają, są trzeźwi. Mają też przywdziany pancerz wiary, miłości, przyłbicę nadziei zbawienia. I gdy czytamy ten tekst, przynajmniej gdy ja go czytałem, znowu nasuwa się to, co zostało powiedziane w liście do Efezjan. 6. rozdział listu do Efezjan, 6. rozdział i tam czytamy od 10 wersetu. W końcu, bracia moi, umacniajcie się w Panu i w potężnej mocy Jego. Przywdziejcie całą zbroję Bożą, abyście mogli ostać się przed zasadzkami diabelskimi, gdyż bój toczymy nie z krwią i z ciałem, lecz z nadziemskimi władzami, ze zwierzchnościami, z władcami tego świata ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. Dlatego weźcie całą zbroję, abyście mogli stawić opór w dniu złym i dokonawszy wszystkiego, ostać się. Obraz czuwania, obraz bycia trzeźwym. Człowiek, który czuwa, umacnia się w Panu, tak jak tu jest napisane na początku tego fragmentu. Umacnia się w Panu, w potężnej mocy Jego. I żeby ostać się przed diabłem, taki człowiek nie śpi duchowo, ale ubiera zbroję Bożą. My tu dalej potem czytamy o tych elementach zbroi Bożej. Czytamy o tym, że na biodrach jest pas prawdy, że jest pancerz sprawiedliwości, jest też tarcza wiary.
buty gotowe do głoszenia Ewangelii. Taki człowiek jest ubrany w przyłbicę, która jest obrazem zbawienia. I taki człowiek ma przede wszystkim miecz, miecz ducha, którym jest Słowo Boże. Taki człowiek też czuwa w modlitwie, a jeżeli tam dalej byśmy to czytali, jest właśnie w takim sensie czujny, w takim sensie trzeźwy, że przywdział zbroję Bożą, że ma te elementy, ale też przede wszystkim polega na Bogu. Umacnia się w Panu i w potężnej mocy Jego. I to jest obraz człowieka, który nie śpi duchowo, który nie zasnął. W pierwszym liście Piotra też czytamy taki werset: bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz, diabeł, chodzi wokoło jak lew ryczący, szukając kogo by pochłonąć. I znowu, gdybyśmy zobaczyli, jak to w takim znaczeniu dosłownym powinno brzmieć, to ten początek brzmi: otrzeźwijcie się, obudźcie się. Obudźcie się, bądźcie czujni, bądźcie trzeźwi, bo diabeł chodzi. A jeżeli diabeł chodzi, no to właśnie muszę być wyposażony, muszę nie spać duchowo, a więc powinien mieć tą zbroję Bożą, o której w liście do Efezjan jest napisane, o której czytamy, powinienem ją mieć ubraną w takim sensie obrazowym na sobie. I jeszcze jeden fragment, list do Rzymian, 13 rozdział, od 11 wersetu. A to czyńcie, wiedząc, że już czas, że już nadeszła pora, abyście się ze snu obudzili, albowiem teraz bliższe jest nasze zbawienie niż kiedy uwierzyliśmy. I może u wielu jest dzisiaj takie myślenie, mamy jeszcze czas, jestem jeszcze młody, daleko do śmierci, tyle lat minęło, Chrystus nie przychodzi, dlaczego miałby powrócić teraz, w tym momencie? Natomiast to jest ciągle myślenie ludzi, którzy śpią. Śpią duchowo, są pogrążeni w śnie i Paweł wzywa do tego, żeby tacy ludzie się obudzili. Już nadeszła pora, abyście się ze snu obudzili.
Co to znowu znaczy w praktyce? Dalej czytamy. Noc przeminęła, a dzień się przybliżył. Odrzućmy tedy uczynki ciemności, a obleczmy się w zbroję światłości. Postępujmy przystojnie jak za dnia, nie w biesiadach i pijaństwach, nie w rozpustach i rozwiązłości, nie w swarach i zazdrości, ale obleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa i nie czyńcie starania o ciało, by zaspokajać pożądliwości. W praktyce człowiek, który nie śpi, przede wszystkim odrzuca uczynki ciemności, odrzuca staranie o ciało, żyje według ducha, jest przyobleczony w Pana Jezusa Chrystusa, jak czytaliśmy. I też mieliśmy mowę o zbroi światłości, czyli znowu powrót do listu do Efezjan. Diabeł chodzi, diabeł sieje i dlatego potrzebujemy być obudzeni, potrzebujemy być przygotowani, przyobleczeni w Jezusa Chrystusa, w Ducha Świętego i te wszystkie elementy, o których czytaliśmy, elementy zbroi Bożej. Duchowy sen, duchowe spanie, oby nie było udziałem nas, którzy dzisiaj tu jesteśmy, którzy tworzymy to zgromadzenie. Jeżeli będziemy czujni, jeżeli będziemy obudzeni, to też będziemy się ostawać w tych dzisiejszych czasach. Będziemy ostawać się przed diabłem, który zbiera swoje żniwo w tak zwanych kościołach, w których ludzie po prostu posnęli. Przed nami też dzisiaj między innymi jeszcze czas uwielbienia. Będziemy też słuchać jeszcze też Słowa Bożego i to, jak ten czas będzie wyglądał dzisiaj, jak będzie też wyglądał w przyszłości, zależy też od nas, od tego, czy jesteśmy obudzeni duchowo. I tu wcale nie musi też chodzić o to, co zewnętrzne, bo znowu patrząc oczami ludzkimi, patrząc na przykład na czas uwielbienia w wielu kościołach, można powiedzieć, wow, Wspaniałe rzeczy, wspaniały zespół, wspaniała muzyka, wspaniała atmosfera, ale to też może być zgubne. Nie chodzi o to, co widoczne dla oczu, ale przede wszystkim Bóg patrzy na nasze serca i widzi też to, jaki jest nasz stan duchowy. Widzi to, czy śpimy, czy jesteśmy obudzeni. I to właśnie też jak ten czas potem też wygląda, jak ten czas uwielbienia, czas słuchania wygląda, to też przede wszystkim zależy od tego, czy jesteśmy obudzeni, jaki jest stan naszych serc. Jeżeli śpimy, to prześpimy nabożeństwo dzisiejsze, każde kolejne, ale Bóg wzywa poprzez swoje słowo, jest to w liście do Efezjan, obudź się, który śpisz, a zajaśnieje ci Chrystus. Mam nadzieję, że jako obudzeni, jako czuwający dzisiaj wykorzystamy jeszcze ten czas, który przed nami i niech ten czas, który właśnie jeszcze przed nami, czas uwielbienia, czas modlitwy, czas też słuchania tego, co będzie jeszcze dzisiaj zwiastowane. Niech to wszystko będzie na chwałę Bogu. Amen.